Trudno nie odnieść wrażenia, że chyba zabrakło paliwa tutaj w drugiej połowie dzisiaj w Poznaniu.
Tak, zdecydowanie nie zabrakło paliwa i też jakiejś takiej konsekwencji. Gramy pięknie w pierwszej połowie i dwa razy mamy takie przystoje, budujemy sobie przewagę 5 bramek, żeby ją w minutę stracić. Podaliśmy rękę drużynie z Poznania. W drugiej połowie znowu prowadzimy czwórką i robimy 2-3 błędy. Przy tak okrojonej ławce mieliśmy grać długo, konsekwentnie, nie robiąc błędów. No pięknie graliśmy w obronie, bramkarz bronił. No co z tego, jak dostaliśmy, nie wiem, 2/3 z kontry.
Braki kadrowe miały wpływ na to wszystko, no bo to widać, że naprawdę już zabrakło sił w końcówce spotkania chyba.
Na pewno jakby był Szymon Pacek, czy inni zawodnicy, Karol Put, czy Michał Wojtala, dostaliby może trochę odpoczynku, a tak zabrakło nam sił w końcówce. Ale generalnie no, jestem zadowolony z walki, jaką podjęliśmy, natomiast no, można to było wygrać nawet w tym składzie, co byliśmy.
Trener Grunwaldu Poznań jest z nami, trenerze. Wielka ulga chyba w pana zespole, bo te punkty były wam bardzo potrzebne. No i dzisiaj je wywalczyliście.
Zgadza się. Potrzebne. Myślę, że ten dół tak spłaszczył się tabeli, że każdy nie powinien się oglądać na kogoś, tylko robić swoją robotę, czyli zwyciężać. Nam to się dzisiaj udało po bardzo, bardzo, bardzo ciężkim boju.
Przez większość spotkania prowadziła siódemka, ale w końcówce to wy przechyliliście szalę na swoją korzyść. Jak trener myśli, co o tym przesądziło?
Uważam, że dzisiejsza absencja Artura Packa, dobrze mówię?
Szymona Packa?
Szymona Packa, tak, przepraszam. Też nam dużo dała, bo jednak z leworęcznym graczem zupełnie inaczej gracie, a z praworęcznym też jest inaczej. Na pewno wasza dyscyplina, jeżeli chodzi o grę, nową grę, która była zastosowana już z Białą Podlaską, też bardzo dużo nam przeciwności po prostu sprawiła, a udawało nam się po prostu to, że głupie straty zespołu z Legnicy, my bardzo dużo kont, chyba nie pamiętam, w którym meczu mieliśmy ostatnio tyle kont, ale dzisiaj to nam dawało tlen w meczu, bo w ataku pozycyjnym wyglądaliśmy słabo, bo bramka Legnicy dzisiaj, nawet dochodząc do 100-procentowych sytuacji, wyglądała świetnie.
Trenerze, gratulacje przede wszystkim.
Dziękuję, wszystkiego dobrego.